Cię pan to boli.
Dzień dobry!
Siemka.
Do
Panto!
Nara.
widzenia.
Nie, RH, nie RH. BR8 dawajcie, BR8 i lecimy. A ja sobie jeszcze strój zmienię. Dzisiaj ze mną HyPer i Biernat i Jerro.
Bez jera. Bez, nie ma ci, nie.
I...
I debil. Tak głupek znaczy się.
Strój.
Fisiary.
Szybko! Boże, w co ja się ubrałem? Jakiś biały kask i tingle.
Ja mam mój zwykły po prostu strój.
Nie zdążyłem.
Ogólnie to ja nie polecam się jakby atakować, ponieważ odpadają bardzo dużo, bardzo często rzeczy.
Jak to?
Normalnie.
Ty, pod którym był ten boost?
Walniesz w kogoś pod Alt F4.
Co jest?
Nie ma chyba...
Co?
Tak, co jest? To tak działa? O! To tak powinno być? Ale to szybkie! Ej! Palę się! Nie, nie palę się, piszczy mi coś. Mam uszkodzony przód! Urwał mi się przód! <laughs> On miał rację, że wypadają rzeczy.
Jak ja bym montował film teraz, co będzie w kanale na dzika ten, to ja bym, nie wiem, wstawił jakiś komentarz F1, bo to...
Co? Co?
Ej!
Czemu nie wysadził?
Podwozie mi pękło. Ej, spadłem!
Przejechałem po nim, wiesz?
O!
Zrobił.
Punkt zdobyłem. Dobra, odnawiam się, ale dalej jestem zniszczony.
Co to ryczy? Co to ryczy?
Jak się naprawić?
Nie da się.
To się do tego zjeżdża.
O kurna, jaka prędkość! Pany, co tu się robi?
Gdzie tu jest pit stop?
Nie ma. <laughs> Pit stop.
Czemu ja wyleciałem?
Co? Czy ty sobie tam wyleciałeś?
Czemu? Halo?
O, ja tu pod pionową ścianę podjeżdżam.
Przód mi wypadł, podwozia nie mam. Czy to jest nadwozie? Sam już nie wiem, nie znam się.
Nie, na dworze, nie ma na dworze.
No nie wiem. Ten środek po lewo mi pokazuje na czerwono. Czemu ja latam?
A mi pokazuje.
Odbijam się od zwykłej nawierzchni.
O kuźwa. Ej, uważajcie tam dalej.
Gdzie dalej?
Tu, HyPer, uważaj.
Nie, ja się obrażam na tą grę komputerową.
Pada D.
Właśnie, deszcz pada, może dlatego się odbijam.
<laughs> Dlatego latasz?
No. <laughs> Bo ja się odbijam od płaskiej powierzchni, no to jest żart.
Spadłem. A tu są pit stopy.
No są. Dlatego ja zajadę.
Ten, co mnie zramował specjalnie.
Tu w lewo.
Przypadkowo, ja chciałem wykręcić.
Co to jest pomokanie kresą?
Wypadłem.
A, nitro, boost.
Gdzie?
Ostałem to dali.
O kurde, o kurde!
Na zakrętach tego nie używajcie lepiej.
To nie skręca.
No nie polecam na zakrętach.
Gdzie jest pit stop? Tu jest pit stop. Zjeżdżam. Awaria, awaria, naprawa, halo! Tu się wjeżdża? Boże, ten pit stop to jest najgorsze, co może być.
Środek mam czerwony.
Tu się wjeżdża? Naprawiłem się w pit stopie. I jadę. Genialne. Ale czemu aż tyle czasu? Halo.
Wiecie, co jest najlepsze?
Wspomaganie KERS włączone. Co to jest? A to jest to szybkie.
Tu się opony zużywają przecież.
Zakręt!
O kurde, w lampę przywaliłem tak to solidnie. Ty, już nie będę chociaż ostatni. O nie, goni.
Ja kogoś doganiam.
Chłopaki, 40 sekund musicie się zatrzymać.
Hej.
Pali się.
Co ci się pali? <laughs> Co się dzieje?
<laughs> Co ty tam robisz?
Rosół się pali.
Bo ja driftem.
Co?
Co ci się pali?
Rosół, zatrzymajcie się na 40 sekund.
Jaki rosół, kuźwa.
<laughs> Czym to się włączało tego boosta? A, dobra, już wiem. O, lampa.
Jest! Wypadłem.
Dobra, już tylko 32 sekundy potrzebuję. Nadrabiam, nadrabiam. Bo Jerro jest uszkodzony.
Nie jestem uszkodzony.
No to jak w lampę wjechałeś i nieuszkodzony?
No tak. Ja kołem zawadziłem. A nie... Ten już jaki napalony na wina był. <laughs> No, nie umieją jeździć. Oni cheatują, oni cheatują. Dobra, zepchnijcie siebie nawzajem. Będzie nam miło z dzikiem.
W poślizg wpadłem, co jest?
Ja też tam wpadam w poślizg. Co mi się zdarzy.
A jak ty mnie zdetonowałeś ten Biernat?
No tam są beczki wybuchające.
Aha.
Ja żebym cię tam wepchnął.
No i teraz mnie nie podrzuciło, no i pięknie.
HyPer będzie pewnie pierwszy.
Jak zawsze, prawie.
O nie! <laughs> Ja myślałem, że tak przejadę. Widziałeś to, Biernat?
Nie.
O nie, no i dobrze. Byś się śmiał ze mnie.
No nie, HyPer pierwszy. Minimalnie.
Na ostatniej prostej, bo tego sobie boosta <laughs> zdążyłem ten załadować.
Tu, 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 tu. Gdzie tu meta jest?
No dalej troszeczkę. Ale tylko, które robisz okrążenie?
Drugie albo trzecie, nie wiem.
<laughs> A to jest trzy.
Trzecie.
To zaraz.
Dziku ostatni.
Niespotykany widok.
Co się stało? <laughs> Poślizg.
<laughs> W takim razie dziękujemy za oglądanie i do kolejnego. Cześć.
Dobra.
Bye bye.